I'm waking up to ash and dust. I wipe my brow and I sweat my rust. I'm breathing in the chemicals. I'm waking up, I feel it in my bones, enough to make my system blow. Welcome to the new age, to the
Dobra, cicho! Dobra, trzy, cztery.
Ładnie.
Osiem, dwa, sześć w kolejnym odcinku z Blockade'a. W dzisiejszym odcinku pogram sobie y, M G cztery dwa Lady na zombie i są ze mną.
Krzysiek się
No i... No i dzisiaj właśnie będziemy grać. Odpiszcie mu, że to ja z YouTube'a temu y, typowi, a ja tutaj będę grał sobie M G cztery dwa Lady. Jeszcze mógł, mógłbym kupić te najnowsze y, M siedemset, ale te...
Poczekaj na mnie!
Nie, ale ja gram sobie, ja sam, ja sam, ja sam, ja sam, ja chcę sam. Nie, ty jesteś gad, O S K. No ale nie, nie może nikt inny wyjść, no dobra. Ej, to ma sto pięćdziesiąt ammo, rozumiecie?
Załatwiłem zombiaka.
Jezu, wszyscy się pytają, to ja z YouTube'a, mam, mam pięćset trzynaście subów już.
Bo ładnie zrobiłem tego zombiaka, bo go zabudowałem.
Wow! Ej, Adam! Za chwilę dojdę do twojego klanu.
Ej, wie-, wiecie, że M G cztery dwa L E D jest lepszy od miniguna ze dwa razy? Teraz, bo można z nim biegać i ma sto pięćdziesiąt ammo i zabiera trzydzieści w głowę, a minigun zabiera jakieś dwadzieścia kilka.
Bo to się do ciebie kopię, może. Kto jest zombiakiem? Uff, jakiś tamten gościu. No nie, zarazili mnie, no. Co za zombie. Strzelają do mnie, nie mam H P. Jest, zaraziłem.
Kurde!
Dobra, już zabiłem typa. Zabiłem, zabiłem typa, kt-, zabiłem typa, wiesz, który wiesz ile miał H P? cztery tysiące H P, który miał. Zabiłem zombiaka już.
No bo ty masz tą O P
Y,
No Jezus!
broń, teraz wiesz.
to, to nie jest O P broń, człowieku. Dobra, ja raszuję. Gdzie on jest? Ej, Krzysiek. A nie, Star jest.
Ja, ja padłem.
Jak, ej, jak Star jest, to ja nie wychodzę. Star to jest mój kolega.
Co to jest stary?
Ja padłem, bo...
A dobra, raszuję go. Gdzie jest ten typ zombie? Gdzie jest ten zombie?
Się, nie wiem, ja padłem, ja... Ja,
No to ale widać, białe strzałki widać.
ja jeszcze...
Nie wiem, ja wyszłem.
To jest tam jakimś... O, no, no, nie kość.
No, no. Na dwa hity.
Bo ja chciałem do gościa dobiec, ale nie udało mi się, bo miałem czterysta H P.
Serwer zombie, chyba ten Jackhammer jest teraz mega dobry, coś mi się wydaje.
No teraz Jackhammer jest to właśnie dobry serwer.
No bo zabiera tyle co spas i jest mega szybki, co?
Ja za chwilę dojdę do twojego klanu.
Dobra. Nie musisz dochodzić na razie. Na razie nagrywamy. Jezus, Krzysiek, musiałeś do mnie wbijać, oczywiście.
No to ja Ja stąd uciekam, bo zaraz ktoś będzie. Ja stąd idę. No jakiś typek już. O Boże, już się zarażali.
Bo ja byłem. Dobra, zabijcie, zabijcie mnie, zabijcie mnie, zabijcie, zabijcie.
Ty byłeś? Dobrze, że za to nie poszedłem. No nie, nie zabudowywuj mnie, gościu. Dobra, może ja podziękuję. Jednak tam nie idę. No, się to zabuduje.
Ale typu, ale typol się skampił, hopie.
A! No ja też jakiś typol tu właśnie.
Ale nie, bo ty weszedł na dach. Jakiś pieprz.
Tragedia! O, ma S W D. No. Strzelaj, strzelaj. Zombie, zombie.
Dobra, zabiłem czwartego.
A z tym S W D to ci...
Ale ja jeszcze nie zginęłem, widzisz? Ja się nie zginęłem ani razu.
Ej, tu jest typ! Tu jest typek!
Jest, zabity. Ubity. Kolejny zombie. Strzelam po nogach.
Ej, Adam, chodź tu!
Co? Gdzie jesteś?
Tu jest typek. Tu.
Jezus, gad O S K. O S K się nazwałeś. Daj mi zabić go, daj mi go! Zabij.
Adaś razem z tobą to jest... Y...
Aha, dobra. Patrz, co gościu mi napisał.
Jest. <laughs> Wiem, jest.
Ej, zabije mnie! Mam trzysta H P.
Ej, ten typek ode mnie wychodzi z S W D.
Dawaj gadzie, dawaj gadzie.
A nie, on nie wychodzi, kur.
Dalej złapamy go!
Ja, ja, Adaś.
Ej, wiecie co on zrobił? On T N T
O ty nie, nie. O nie będzie tak, zabiłeś mnie, o nie. U, nie będzie tak. Chodźcie, chodźcie do tych takich po pra-, w prawym górnym rogu. Gad, chodź, ra-, raszujemy ich.
Byłoby tyle. Zombie se wbił. To i nas wybuchł.
Gdzie oni są?
Fakt to jest to, że ja widzę kropki. Jeszcze trzech zostało.
Jezusie. Dobra, ale fajnie.
Nie?
Emir...
Granat! Granat.
Pa-, no to tu wam się już wyświetli na ekranie do głosowania, yy, czy chce, chcecie M G cztery dwa.
No co?
Ej.
Kurde. Co typek? Jaki typek?
No, dobra, dobra, każdy, każdy kto mi teraz napisze, blokuje go. Mówiłem już na YouTube. Hopie, on ma tego, zombie tego. Wiesz, tą nową broń, Jackhammera.
O, bo no widzę właśnie. No to nie mamy szans. Czekaj, że, że zaraz go zarazimy.
Hopie, on, on z katany.
Jest, dostał raz. No wiem, skapany, ale dostał raz. To...
Serio. Ho, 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 ho.
Co? Naprawdę wygrałem.
Hopie, Z M G...
To ich było dwóch, czy jeden był? Ich było dwóch!
Z...
O Jezu. Ale...
Dobra, ja, ja kupuję Jackhammera chyba. Kupię chyba Jackhammera. Mam zwykłego, zwykły jest słaby.
Dobra, nie idźcie za mną, nie idźcie za mną.
Ja nie chodzę za to, ja ci daję spokój.
No bo ja chcę pozabijać dużo typów naraz.
Wiem, wiem. Ja, ja muszę jakąś taką kampę wyczaić, ale na razie nie mam.
Ja mam bardzo dobrą.
O, mam, mam, już mam, dobrze. O nie, no naprawdę jestem zombiakiem i się zabudowałem.
No nie wierzę! Ej, Adam, rozwal tu!
No chodź tu, chodź tu, to biały.
O, obok, obok, obok mnie są, są zombie.
Ile on H P z tego bierze, no dobra. <laughs>
Ale szybko się tym przeładowuje M G cztery dwa. O nie, zaraz...
Ja czter... Ja wszystkich tu zabijam!
Zaraz...
Ja nie wiem, jak się przeładowuje, bo
Ja już czterech zabiłem!
Dobra. No jak, jak... Ej, lepiej nie wchodź do mnie. I tak nie przeżyjesz sto pięćdziesiąt ammo w głowę. Czyli, czyli trzydzieści tysięcy H P. Nie, żartuję. Z trzy tysiące może zabierze.
no wiecie co, naprawdę ta kamera mnie lubi. Umarłem i mam kamerę do góry nogami i widzę dużo zombie. Kamera do góry.
Ale raszujemy!
Głupia kamera. Musiała akurat tą...
Raszymy do ciebie, zabijamy!
Teraz widzę świat odwrotnie, bo jestem do góry nogami.
O Jezus, zarazili się.
Jeszcze żyję sobie. Może to wygra. Ile jeszcze? Trzy minuty to jest dużo. Kupa czasu.
No, gościu wbił i od razu i zdech.
I kolejny. Mhm. Jeszcze raz, dwa, cztery zombie jeszcze. Dobrze mówię? No, cztery zombie.
A ty żyjesz? Możesz mnie zaszować jak bardzo chcesz. Jestem w prawym górnym rogu. W prawym górnym rogu mapy jestem.
Ja już nie żyję. Ja już nie żyję dawno.
Nie, ja mam trzy H P!
Kto żyje, jestem w prawym górnym rogu mapy.
Ja niestety nie żyję.
A ja, a gdzie są, gdzie są jakieś zombie?
Trzy, yy, w yy, prawym dolnym. Prawym dolnym.
A są, a jest ktoś w prawym górnym?
No w prawym górnym nie. Nie ma żadnego w prawym górnym.
A w prawym dolnym?
W prawym dolnym są dwa. A jeden łazi koło środka.
Okej, to...
Widzę jakaś kropka tam się. O, zarazili. A nie, zabiłeś, dobra.
Kurde, no nie, to ja!
Jedno zombie, dawaj, pięknie.
Pięknie. A i para...
Żywcem pojechał.
No, hopie, to masz to... Hopie, ja ty mogę skanować, hopie, siedzieć w miejscu i będę zabijał, bo nie dojdą do mnie. To jest za szybkie.
Ty to
Wiesz, że to jest lepsze niż minigun chyba, szybciej zabija. A wiesz, że mogę przeładować, jak mam całe ammo i tak mogę przeładowywać, patrz.
<laughs> raczej nie popatrzy, bo... No, no, ale teraz się. No, ktoś tu ma tego Jackhammera w Hello Kitty. Z tego co tu widzę.
Idę do Adam, ja idę do ciebie!
Ja idę do kampy. Na szczęście ja teraz nie będę. Więc mam spokój. Jest, jestem sam w kampie. To dobrze, dobrze.
Adam, przyjacielu!
Jestem z... Jestem z... No nie. Mówię, że nie wchodzi się do mnie. Powiedziałem coś. Jak wchodzisz do mnie, to nie nagrywam już to mam nigdy odcinka. Ja chcę zabijać dużo typów, przecież oni do mnie nie dojdą nawet, więc po co macie do mi pomagać? Ej, ale fajne to Hello Kitty. To jest moja ulubiona broń teraz będzie.
Hmm?
I już
Aloha.
Ej, nie wiem co kupić.
wygraliśmy.
M, M, M siedemset Lady kupić, czy, czy Jackhammera Lady?
Jackhammera Lady. Nie, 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 ja podziękuję, ja tu nie idę na razie. Bo tu jest za dużo osób.
O dobra, nikt do mnie nie poszedł. O, teraz, teraz się będę cieszył.
O, gościu z minigunem. Go... Kto jest? O, jest. Jeden z nimi.
Nie. No. No jaki idiota.
Dobra, ja tam nie idę do ciebie.
dwudziesty, dwudziesty czwarty.
Ja...
Gościu z minigunem musiał do mnie przyjść. No musiał.
Kurde no, na kilometr.
Gad, gad chce, żebym cię zabił? Chcesz? Będziesz na odcinku. A dobra, i tak cię zabiję.
Ciu, ciu, może, może się dokupię, może się dokupię. Nie, nie dokupię się.
Gad, gdzie jest ostatni? Gad, gdzie?
Zarażaj mnie. Do widzenia, żegnam pa, pana zombiaka. Wyjdź.
Gdzie są, osta- gdzie są ostatni? Aha, tam.
Ja w ogóle do niego strzelam.
Krzysiek, uważaj!
Gdzie jest? Tam jest? Dawaj go. Idzie kolejny. Za dużo ich tu.
A ja ile wyszło?
Nie. Dobrze, pięknie.
U, u góry skoczę!
Gdzie? Dobrze, zaraz.
No bo ja, ja jestem wiadomo, że jestem dobry.
To jest O P jest.
U góry!
Idzie z góry, góry, góra. No nie mogę go trafić.
Nie, nie raszuj go, nie raszuj go, bo on cię zarazi łatwo. Chyba że jak... A!
Uwaga. Zabije mnie, dziesięć H P mam.
Nie. Adam cię uratuje.
Dobrze, ja mam dziesięć H P.
U góry jest, nie wchodź tam, nie wchodź tam. On tam jest u góry.
Nie, nie, ja się trzymam z daleka.
Chyba nagrywanie mi się chyba przerwało przez przypadek, ale to nic. W tym, w tym...
Tu, w środku?
No, nie raszujcie, o, nice.
Dobra, shotgun. Co prawda zabił się sam.
Ale, ale jest.
Ale, ale...
No, ale przy, chyba mi przez nagrywanie mi ucięło w połowie, więc... Ale to nic, ale to nic, to się złoży.
No, no właśnie.
Chyba e, strasznie mi przerwało, ale, ale to nic, ale to nic. Dobra, nowa ma... No, e, pan, chodźcie na środek, chodźcie na środek, albo nie, chodźcie, chodźcie do mnie, do mnie chodźcie.
Co, raszujemy znowu, czy już nie?
No, wiadomo, co.
Tej
Ja, ja patrzę, patrz, gdzie jest zarażony.
profesor
Tam, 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 tam. Dobra, raszujemy go.
medycyny, medycyny,
To nic nie widać przez tą, przez tą ciemność, przez tą mgłę. Ja się muszę...
O, zabiłem. Easy, my friend, easy, my friend.
Zdalnego polskiego radiologii,
Easy, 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 my friend.
Tam, a mogę na fejsie to wrzucić?
brak wolnych terminów, w tym kalendarza.
Co?
Filmik.
Co?
Przez internet.
Że nagrywasz ze mną film? Że nagrywasz ze mną film?
Studia wojewódzkie
Następnie, no.
No, wiadomo, udostępniaj wszystkim.
tysiąc sześćset
Czemu mu...
Na fejsie mam tylko trzystu znajomych.
Ja mam siedemnaście tysięcy.
Specjalność chirurgia
Tylko broń zmienić.
Ile?
matematyka,
Ej, to jest, to jest moja ulubiona mapa.
chirurgii,
Na niej nabiłem czterdzieści kili. Nie, to nie jest ta, to nie jest ta.
kierownictwo neurochirurgii,
Nie, to ta.
Tu jest, tu jest gdzie się ukryć.
Nie, to nie ta.
Zombie! Dwa zombie już po mnie, po mnie, po mnie będzie, już po mnie.
Hemodializarii Wydziału Medycyny Uniwersytetu Warszawskiego.
Chociaż, chociaż zablokowało mnie coś tam. Zabili go na szczęście.
Ja cię uratuję.
Skrytaka go pocisnął.
Jestem z jakimś trzynastym levelem.
Tutaj jesteś, to ja będę cię trzymał
Jestem...
Gdzie jest zombie?
z Zombie? Tu jest, tu jest.
Jestem... Jestem z jakimś Lukas Manysia.
Jaki nieogar widział.
Ej, dobra, ej, wychodzimy, to jest ta głupia mapa, chodźcie na inną, okej?
Ej, no dobra.
Albo dobra, nie, bo tu jest strasznie trudno tu raszować, ale dobra. Mapa dla hardkorów, mapa dla hardkorów.
Cię wszystko blokuje, tu cię wszystko.
To jest mapa dla hardkorów, chłopie. To jest taka specjalna.
Tu cię wszystko blokuje. A w ogóle ten zombie był nieogarem, bo mnie widział i tak, i tak normalnie do mnie nie przyszedł.
No szybko do mnie, do mnie na domek, chodźcie, to, to jest świątynia widzów, to jest świątynia widzów.
Ale tu jest tyle ników, że ja nawet nie umiem cię wyczaić.
Na dół! Jestem.
Dobra, widzę.
Tam jest, w tym domu, w środku.
Idę, jestem na tym domu. Widzę tu. A no, no, dobra.
Kurde. Idź!
Gdzie jesteś?
Hop, no.
O.
O, jakiś chyba zombie tam na dachu był. Znaczy ten puma.
Kurde, nie da się tu raszować.
No nie, bo tu się wszystko blokuje, no. To jest za dużo wszystkiego. Co zajdzie?
Kurde, no nie!
Zabiję cię, ha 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 ha.
No.
Nie!
A ja nie mam gdzie się ukryć.
Kurde, no!
Zabiję cię, ha ha ha.
Ile H P ci zostało?
No co, nie, ja wychodzę, ja wychodzę. Chodźcie na zombie. Zombie.
Czekajcie, ja tylko ze dwóch na chwilę.
Ej, ja, ko- ja muszę kończyć.
Dobra, to się rozłącz, nara. Ja, ja, na zombie dwa, zombie dwa, chodźcie na zombie dwa szybko.
A nie zrób se przerwy, bo jeszcze masz odpływy.
Na zombie dwa szybko.
Ma, a mogę tak szybko otworzyć?
Albo dobra, koniec odcinka.
Nie, nie.
Dzięki za oglądanie, nara.